Każdy ma swoje własne skojarzenia z Japonią. Dla niektórych jest to wyjątkowa kultura, tradycje i historia. Dla niektórych są to konkretne technologie i animacje. Dla niektórych są to neony dużych miast lub odwrotnie, komfort autentycznej architektury. Dla niektórych jest to pyszne lokalne jedzenie. A dla mnie Japonia zawsze kojarzyła się z yuki. To łagodne słowo w ich języku oznacza japoński śnieg. I w poszukiwaniu tego właśnie śniegu nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale odkryłem kraj wschodzącego słońca na wiele sposobów. Z wioskami i megamiastami, światowymi stolicami opadów śniegu, dziwnymi górami i lasami, aktywnymi wulkanami i wyspą. Wyspa została skolonizowana przez Japończyków, próbowali ją przejąć Sowieci, a ostatecznie wybrali ją Australijczycy z jego cechami kulturowymi, dziwnymi przysmakami, a także absolutnie poetyckimi krajobrazami. Cóż, aby było to w przybliżeniu odpowiednie, niech tytuł tego filmu będzie również nieco poetycki.